Mam już tego dosyć, muszę to naprawdę powiedzieć głośno i wyraźnie. Mam dość, kiedy dzwonicie do mnie i mówicie: Pani Joanno, współpracuję z kilkoma agentami. Pani Joanno, zbieram oferty. Pani Joanno, ja chcę się tylko rozeznać. Serio? Myślicie, że to tak działa? Że to działa na waszą korzyść? W Hiszpanii prawie wszystkie agencje mamy te same nieruchomości. Współpracujemy z tymi samymi deweloperami. Różni się tylko sposób, jaki się ktoś tobą zajmie. Kiedy współpracujesz z jednym agentem, masz kogoś, kto naprawdę cię słucha, kogoś, kto zna twój gust, kto zna twój budżet, wie, czego szukasz i się zajmie tobą od początku do końca. Ale kiedy dzwonisz do kilku różnych agencji, do pięciu, dziesięciu, to dostajesz w zamian pięć, dziesięć e, ofert takich samych. Nikt tak naprawdę się tobą poważnie nie chce zająć. Tracisz czas, energię, zaufanie. A agent wie, że nie masz zaufania, więc nie angażuje się tak, jak powinien. A teraz wyobraź sobie, że masz jedną taką osobę, która pilnuje terminów, rozmawia z deweloperami, rozmawia z notariuszem, tłumaczem, adwokatem, pilnuje wszystkiego za ciebie i prowadzi cię przez ten proces od początku do końca. I właśnie dlatego warto współpracować z jednym agentem nieruchomości. Nie z pięcioma, nie z dziesięcioma. Z jednym, który gra w twojej drużynie. Bo jak każdy związek opiera się na zaufaniu i lojalności. I serio, mam dość udawania, że działa to inaczej. Tak więc, jeżeli wybrałeś już swojego agenta nieruchomości, współpracuj z nim od początku do końca. A jeżeli szukasz nieruchomości w Hiszpanii i chcesz, abym ja Ci pomogła, zapraszam. Czekam tu na Ciebie i hasta la vista en España.